Laboratorium Dialogu o relacjach, konfliktach i komunikacji.
Agnieszka Stein.
Ewa Hajduk-Kasprowicz. Cześć.
Cześć.
dwudziesty trzeci odcinek dzisiaj już Laboratorium Dialogu nagrywamy i y, trochę chciałyśmy się dzisiaj zatrzymać przy takiej kwestii, która się pojawia od czasu do czasu pod naszymi rolkami albo pod y, odcinkami naszego podcastu Laboratorium Konfliktu. I jest to kwestia związana z tym, jak wam, tak, jak się tego nauczyć, tak.
Jak się tego nauczyć?
Ja też się spotykam z tym czasami, że ludzie mówią, że to jest jakoś, nie wiem, poza ich zasięgiem, albo że to się nie da w ich otoczeniu w ten sposób robić i y, że to jest takie trochę porównywanie miejsca, w którym ktoś jest, z tym miejscem, w którym jest ktoś inny.
Tak, i ja bym trochę chciała powiedzieć chyba, tak jak ty o tym mówisz, o tym miejscu, w którym jesteśmy my, czyli o tym, że komunikacja jest naszą pracą zawodową, że to jest nasze źródło utrzymania, że uczymy się tego, szkolimy się i tak dalej, ponieważ to jest naszą pracą, że um, robimy tego dużo od wielu lat, takiej intensywności, która myślę sobie, że jest, może być trudna dla kogoś.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak, że poświęcamy temu bardzo dużo uwagi.
Mhm.
Nie tylko jakby w, w, to nie jest tylko to, co jest w życiu, tak, tylko to jest bardzo duży kawałek tego, co jest po prostu w pracy.
W życiu osobistym. Tak, więc myślę sobie, że to ma, no, ma, ma wpływ i ma znaczenie.
Mhm.
Natomiast chcę też powiedzieć, że komunikacja jest jakąś umiejętnością i tak jak ludzie rodzą się z jakimiś takimi bazowymi kompetencjami komunikacyjnymi.
Predyspozycjami takimi.
No wiesz to i, i, i jakoś zastanawiam się, bo predyspozycja słowo mi się kojarzy z tym, że, że ktoś ma więcej predyspozycji, mniej, nie wiem.
No, ja, ja na przykład widzę mój rys spektrum y, autyzmu jako rzecz, która mi pomaga w komunikacji, dlatego, bo jeżeli mniej rozumiem, to więcej pytam.
Aha. Mhm. No tak, że jest to zdecydowanie taka motywacja do, tak, do rozwijania umiejętności komunikacyjnych, jakiegoś takiego świadomego.
Mhm. Tak.
I jest to też dla mnie, wydaje mi się, taka motywacja do rozwijania takiej transparentnej, otwartej komunikacji, a nie takiej komunikacji, jak w naszej kulturze często się używa, czyli takiej opartej na półsłówkach, domysłach, tym, że ktoś zgaduje, tym, że ktoś coś mówi celowo niejasno po to, żeby jakoś nie pokazywać się.
Mhm. Tak. Mhm. Albo mm, właśnie ukrywając pewne treści, opierając się na jakichś normach, że tak się powinno, albo takich domysłach, że to, co mówimy, to my te słowa rozumiemy tak samo.
Tak, co mi w ogóle przychodzi kiedyś, żeby zrobić odcinek o neuroróżnorodności w komunikacji w ogóle jakoś osobno, nie?
Mhm.
Bo to, to jest jakiś tam kawałek też ciekawy.
Dobra.
No i dobra.
Parkuję. <laughs>
I jak sobie myślę w ogóle też o tym uczeniu się, nie? No to Wszyscy się tego uczymy, wszyscy zaczynamy z jakimiś takimi bazowymi umiejętnościami, ale chcę powiedzieć, że jak rozmawiamy teraz, no kierujemy ten, ten odcinek, podcast do osób w miarę dorosłych, to wszyscy jakieś umiejętności komunikacyjne mają, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Ja mam też takie spostrzeżenie, że naprawdę każda osoba, myślę, że u każdego byłabym w stanie znaleźć cały to kot.
Ja bardzo się zastanawiam, czy jej nie wyrzucić, bo ona tu robi bardzo dużo, żebyśmy się tu zajmowały nią.
Raban.
No dobra, może...
I teraz jej nie złapiemy.
O. Tak, może jednak.
<laughs> Dobra. Eee, gdzie to było?
Dobrze, że, że jak jesteśmy dorosłymi ludźmi, to wszyscy jakieś doświadczenia komunikacyjne mają
Doświadczenia, tak.
i wszyscy jakieś umiejętności mają, nie?
Tak. I właśnie tak.
Że to nie jest tak, że nic nie mamy.
Myślę sobie, że u każdej osoby byłabym w stanie znaleźć cały wachlarz takich predyspozycji, umiejętności, które już te osoby mają. Tylko to też jest różnica, kiedy korzystasz z tych umiejętności, kiedy jesteś w równowadze, kiedy jest wszystko dobrze, nie jesteś w komforcie względem, a inaczej, kiedy no, jesteś w sytuacji mobilizacji, czyli jakiegoś konfliktu na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Kiedy już rośnie ci trochę ciśnienie.
Tak, i to jest coś, co mam wrażenie, że kiedyś już o tym mówiłyśmy, że myślę sobie, że ktoś, kto ogląda różne nasze rozmowy, może nie brać pod uwagę, no, że one się zazwyczaj jednak odbywają w równowadze i że tak, i że nie pokazujemy tego, jak wyglądają nasze rozmowy, kiedy jest nam naprawdę bardzo trudno.
Tak. Mhm. I zazwyczaj są przygotowane. Tak. A takie się też zdarzają, nie? My
Ale